Jeszcze jeden przepiękny model z różami trzy D z kolekcji od Ewy Minge. I mamy tutaj piękne zazdrostki na szyfonie, róże trzy D, siedemdziesiąt centymetrów wysokość po sześćdziesiąt dziewięć złotych, a dziewięćdziesiąt centymetrów po dziewięćdziesiąt pięć złotych. sto pięćdziesiąt to jest szerokość, macie mocowanie tutaj na taśmie z tunelem, więc można sobie włożyć rurkę od karnisza, patyczek do zazdrostek, czy też upiąć na żabki bądź agrafki, jeśli ktoś chce powiesić jako na przykład firanka, taka krótka. Numerek Z dziewięć zamawiacie w sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l wpisując numerek Z dziewięć w lupce u góry. Bądź też jeśli chcecie zobaczyć całą kolekcję od Ewy Minge, wystarczy w tej lupce wpisać sobie literki E M i wtedy pojawi Wam się cała kolekcja, między innymi te piękne zasłony, które występują zarówno na taśmie, jak i na przelotkach. Na taśmie trochę inny model z różami po bokach, także zapraszam serdecznie do kontaktu, a jeśli ktoś chce do nas zadzwonić, napisać, to jak najbardziej no, numer telefonu zostawiam Wam tutaj, możecie się kontaktować poprzez WhatsApp, S M S-em, telefonicznie czy na Messengerze. Zapraszam serdecznie do kontaktu.